Czołem, czołem, Kromka z Rosołem, witajcie moi mili w kolejnym materiale na moim kanale, w kolejnym odcinku z Battlefielda jeden i to, co usłyszeliśmy na samym początku, brzmi, no, przerażająco, na pewno strasznie. Zgodzicie się ze mną na sto procent właśnie, że takie macie odczucia. A jest to, moi drodzy, nic innego jak odgłosy dobiegające z izolatki na mapie Fort D W. Parę dni temu, w zasadzie może tydzień, nagrywałem wam materiał właśnie z Community Test Environment, gdzie można już testować mapki z dodatku Nie Przejdą, marcowego dodatku, i tam jeden z was bardzo słusznie zauważył w komentarzu, że nie pokazałem właśnie tych odgłosów. Wtedy jeszcze o nich nie wiedziałem, ale kiedy wczoraj przeczytałem na jednym z portali internetowych, że coś takiego jest i że najprawdopodobniej, cytując ten portal, może faktycznie D I C E daje nam do zrozumienia o nowym trybie w Battlefield jeden, który wejdzie wraz z D L C. Ja mówię tutaj konkretnie o jakimś trybie zombie w Battlefield jeden. Pomyślałem, że warto byłoby wam przybliżyć to, co tak naprawdę na tym forcie D W się znajduje. I oczywiście nie mam w stu procentach żadnych potwierdzonych informacji. To, co wam teraz przedstawię, opiera się w dużej, dużej mierze na Reddicie i na pewnych odniesieniach historycznych, ale myślę, że tak naprawdę za tymi okrzykami, za tą izolatką stoi coś znacznie, znacznie większego, no bo już tak naprawdę te poszukiwania easter eggów się na dobre w Battlefieldzie jeden rozpoczynają. Jeśli nie wiecie, o czym mówię, to w opisie macie film chociażby do tego, jak zdobyć nowy, zupełnie nieśmiertelnik w związku z easter eggiem, który został niedawno tak naprawdę odkryty. Film Banboya, zapraszam serdecznie. Także moi drodzy, aby zacząć w ogóle wszystko, całe gadanie na temat tego easter egga z izolatki, warto sobie przypomnieć jedną rzecz, że już kiedyś podobną sytuację mieliśmy dokładnie w Battlefieldzie cztery i w dodatku Wojna na morzu. Tylko kwestii wyjaśnienia. Pamiętaliście, jak podchodziło się do pewnej kamerki i po pewnym czasie słuchaliśmy bardzo, bardzo niepokojących dźwięków? Pozwólcie, że wam przypomnę.
Oczywiście nie ma tu jakichś bezpośrednich nawiązań do tego, chociaż należy zapamiętać, że w Battlefieldzie cztery również były różnego rodzaju chociażby eventy zombie, także na Community Test Environment, ale w zasadzie tak naprawdę najmocniejsze poszlaki co do tego, co to może być, są w zasadzie sprowadzane do dwóch bądź też trzech rzeczy. Zaczniemy sobie, moi drodzy, od pierwszej bardzo, bardzo poważnej i mówię tutaj konkretnie o zespole stresu pourazowego i tak naprawdę podczas pierwszej wojny światowej spotkano się z tym określeniem na szerszą skalę. Moi drodzy, zespół stresu pourazowego to ponowne doświadczenie traumatycznego przeżycia poprzez wspomnienia czy powracające koszmary senne, unikanie miejsc, osób i innych rzeczy przypominających o traumatycznym wydarzeniu oraz przewlekłe objawy fizyczne, w tym nadpobudliwość, problemy ze snem, koncentracją, trudności z zapamiętywaniem, drażliwość, złość, omdlenia czy też nadmierna czujność. I w tym momencie widzicie obrazki z żołnierzami, którzy faktycznie na ten zespół stresu pourazowego cierpieli właśnie po bitwie o Verdun podczas pierwszej wojny światowej. I mówienie, że generalnie ich fizjonomia może co nieco nas kierować na postawę dobrze nam znanych zombie w popkulturze, byłoby bardzo, bardzo niesmaczne z uwagi na to, że to są naprawdę poważne sprawy. W każdym razie cała społeczność Battlefieldowa również na Reddicie doszukuje się tutaj nawiązania właśnie do tego stresu pourazowego. Byłbym jednak troszkę sceptyczny co do tego rodzaju porównań z uwagi na to, że wydaje mi się, że jednak jeśli DICE chciałoby zaznaczyć problem stresu pourazowego, to zrobiliby to troszkę inaczej niż w taki sposób, w jaki widzimy i przede wszystkim słyszymy na Forcie D W. Drugą natomiast, bardziej prawdopodobną teorią jest, moi drodzy, nawiązanie przede wszystkim do tak zwanego ataku żywych trupów, który faktycznie miał miejsce w historii pierwszej wojny światowej i delikatnego zaznaczenia nam kolejnego D L C, najprawdopodobniej rosyjskiego, gdyż ten atak żywych trupów miał właśnie bardzo, bardzo wiele do czynienia z rosyjskimi żołnierzami podczas pierwszej wojny światowej, a mowa tutaj konkretnie, moi drodzy, o wydarzeniu w twierdzy Osowiec, w której stacjonował właśnie ten rosyjski garnizon. dwudziestego września tysiąc dziewięćset czternastego roku pod twierdzę przybyły pierwsze oddziały niemieckiej ósmej Armii, w sumie czterdzieści batalionów piechoty, które próbowały zdobyć ją z marszu. Gdy próba szturmu zakończyła się fiaskiem, przysłano posiłki i rozpoczęto systematyczny ostrzał.
Kolejne szturmy też kończyły się niepowodzeniem, jednak Niemcom udało się zdobyć nieco terenu, co pozwoliło im na podciągnięcie ciężkich moździerzy oblężniczych kalibru czterysta dwadzieścia milimetrów. Rozpoczęto kolejny ostrzał, który trwał około dwa tygodnie. Po tym czasie Niemcy wezwali obrońców do poddania się w ciągu czterdziestu ośmiu godzin. Jednak Rosjanie nie chcieli się poddać. Aby zdobyć twierdzę, zdecydowano się użyć przeciw Rosjanom gazów bojowych chloru z bromem. Chmura gazu po pokonaniu około dziesięciu kilometrów osiągnęła szerokość ośmiu kilometrów i wysokość dziesięciu do piętnastu metrów. Obrońcy nie mieli praktycznie żadnych szans na przeżycie, ponieważ nie byli wyposażeni w maski przeciwgazowe. Atak ten nie dawał szans na przeżycie nikomu w twierdzy. Kiedy Niemcy zbliżyli się do budynków, naprzeciw im wybiegli Rosjanie z bagnetami. Były to pozostałości ósmej i trzynastej kompanii dwieście dwudziestego szóstego Ziemlańskiego Pułku Piechoty, czyli około sześćdziesięciu żołnierzy. Jak napisał Artiom Denisow, kiedy Niemcy zbliżali się do rosyjskich okopów, napotkali kontratak prowadzony na bagnety z okrzykiem na ustach. Choć było to raczej ochrypłe hurra ocalałych obrońców, pozostałości po ósmej i trzynastej kompanii. Może trochę więcej jak sto osób. Ledwie stali jednak, nadal walczyli. To, co zobaczyli Niemcy, było straszne. Żołnierze mieli na twarzy szmaty, którymi obwiązali oparzenia chemiczne, pluli krwią, a czasem wypluwali na koszulę kawałki swoich płuc. Napastnicy, widząc tą przerażającą szarżę przeprowadzoną przez ledwie żywych obrońców, rzucili się do panicznej ucieczki. Garstka Rosjan zmusiła do wycofania się około siedmiu tysięcy Niemców. Także jak widać, moi drodzy, ta historia ataku żywych trupów, oczywiście w cudzysłowie, jest tutaj bardzo, bardzo prawdopodobna, jednak chyba najbardziej prawdopodobna historia wiąże się również faktycznie z uwarunkowaniami historycznymi i tym, jak to naprawdę w trakcie historii było. A mowa tutaj, moi drodzy, konkretnie o faktycznym oblężeniu tegoż fortu, którego teraz widzicie na ekranie, i mowa tutaj o zapiskach, o wydarzeniach z dwudziestego ósmego i trzydziestego maja. Musicie tylko wiedzieć, moi drodzy, że nie zdołałem potwierdzić prawdziwości tak na sto procent tych zapisków, których teraz wam przedstawię. Dlatego jeśli wiecie, że jest to naprawdę prawdziwa historia, dajcie mi znać w komentarzu. A jeśli nie wiemy, to niech to będzie taka mała tajemnica, mała mgiełka niepewności, chociaż zakładam, że faktycznie to, co wam teraz powiem, jest na sto procent prawdziwe. Mowa tutaj, moi drodzy, konkretnie o wydarzeniach związanych z francuską inteligencją, która właśnie około dwudziestego ósmego maja tysiąc dziewięćset szesnastego roku Zasugerowała, że Niemcy właśnie niedługo rozpoczną atak na Fort de Vaux. Wiadomo, w takich sytuacjach bardzo często pojawiają się oznaki zwątpienia, ewentualne małe oznaki dezercji i tak też było w tym przypadku. W momencie, w którym żołnierz o nazwisku Dubois i Girard, było ich dwóch, zaczęli knuć, zaczęli namawiać innych swoich towarzyszy do dezercji. W tym momencie zostali oni zamknięci w izolatce na rozkaz pułkownika Raynala, jeśli dobrze teraz wymawiam nazwisko. I co też oczywiście, moi drodzy, się stało w momencie, w którym Niemcy zaczęli bombardować bardzo mocno ten fort, tak naprawdę nie było żadnych szans na ucieczkę i żadnych szans na odbicie w tym momencie uwięzionych Francuzów już w tym forcie. Jak podają źródła, z celi, w której byli zamknięci ci dwaj żołnierze, na samym początku wydobywały się tylko i wyłącznie krzyki, zgrzytanie zębów, panika, a później już tylko cisza. Także, moi drodzy, jak widzicie, teoretycznie jest bardzo wiele wytłumaczeń tego, co tak naprawdę jest za tymi drzwiami, do czego nawiązują te okrzyki. Dla mnie najmniej prawdopodobną jest faktycznie wersja tego, że w D L C mamy dostać jakiś nowy tryb zombie. Bardziej przypada mi tutaj do gustu kwestia rosyjskiego dodatku, ewentualnie faktycznie tej historii, która ma spore prawdopodobieństwo tego, aby być prawdziwą. Tak jak już mówiłem, nie zdołałem niestety tego potwierdzić. W każdym razie na pewno jest to bardzo, bardzo interesujące i wydaje mi się, że to jest tylko i wyłącznie kwestia czasu, aż faktycznie już po wyjściu D L C będziemy mogli tak naprawdę dowiedzieć się o tym easter eggu, o tych okrzykach zdecydowanie, zdecydowanie więcej. Także moi drodzy, jeśli coś wiecie więcej na ten temat, dajcie mi znać w komentarzu. Pamiętajcie, Kromka gada radzi, nigdy was nie zdradzi. Zapraszam oczywiście do komentowania, oceniania, subskrybowania i do usłyszenia w następnych materiałach. Trzymajcie się. Pa, pa.